Siema wszystkim w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Łukasz Wędkarz. Jest środek tygodnia, środa, godzina siedemnasta trzydzieści i postanowiłem przyjechać na kilka godzin ostatecznie dzisiaj zanęcić, posiedzieć kilka godzin, zobaczyć, co się wydarzy i zacząć się szykować na weekend, na wyprawę za dużą rybą. Tak jak Wam w ostatnim odcinku zapowiadałem, pogoda jeszcze nie jest do końca tak sprzyjająca, jakbym chciał. Oczekuję tej nocnej temperatury minus trzy, minus cztery, minus pięć, a za dnia tylko do pięciu stopni. Czekam na ten przełom i mam nadzieję, że już w ten weekend to nastąpi, a trzytygodniowe nęcenie zaowocuje i przyniesie mi różnorodne, duże, fajne ryby. Nastawienie mam niesamowite, tak jak widzicie, ja nigdy się nie poddaję i zawsze każda najmniejsza ryba mobilizuje mnie do tego, aby przyjść i czekać na większą. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie, z tych trzech tygodni nęcenia, czy jakakolwiek ryba do mnie podejdzie na weekend. Także zostańcie dzisiaj ze mną, zobaczymy, co tutaj będzie się działo, a liczę, że będzie się działo to, co w ostatnim odcinku. A kto wie, może przyjdzie coś większego. Lecimy! I mamy kolejnego. Śliczny. Wraca do wody. Taki kolejny. A brania są atomowe, jakby co najmniej, nie wiem, leszcz trzy kilo. Chodź tu kasztania, a nie.
Tu jest kolejny. Tylko coś nie mogę się przebić, ale już chyba wiem dlaczego. Po większego. Dzisiaj. Chodź tu. Ale oni uciekają. O, muszę tu w krzaki wejść i wyłowić je tak. Przeszkadzają strasznie. Ach, chodź tu, chodź tu, chodź. Taki. Wszystkie takie same dzisiaj. Wszyściutkie. Co mamy? Leszczyk kolejny. Dobra. Jest kolejny, już ładny, ładny. Uspokój się. Już ciebie znowu. Coraz większe. Zobaczymy, co dzisiejsza noc przyniesie.
Płynął do podbieraka z powrotem. <laughs> Przepięknie po prostu. Taki kolejny wjechał. Chodź tu, chodź tu. Oj, taki kolejny sztuczek. Wraca do domku. Kochani, nie wiem co to, ale dobrze już wiem. Dobra, leszcz. czterdzieści, pięćdziesiąt, czterdzieści parę. Dobra, mamy go. Już kolego połknął. Taki sztuczek. Połknął, więc chwilę to mi będzie teraz trwało, nim go wyczepię. Jest kolejny. Powiem wam tak, drodzy widzowie, nie zdążyłem nawet drugiego zestawu z tamtą rybą przyszykować do rzutu. Jak zaczęło szarpać, to już moje. Leszczyk.
Jak widzicie, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku też bardzo dużo brań, aczkolwiek coś nie mogę się przebić po większą rybę. Dlaczego? Dlatego, że używam zanętę tylko i wyłącznie na płoć. I bez nęcenia zapomniałem się i po prostu przywiozłem swoją zanętę, którą stosuję na płocie. No ale jak widzicie, w pewnym momencie nie było warto nawet, nie było można jak rzucić przede wszystkim dwóch zestawów, bo na przemian, na jednym, na drugim kiju miałem brania. No zobaczymy.
Światła się boją, strasznie się boją światła, niestety.
Tym razem na kukurydzę. Spokojnie. O, za sam ten zaczepiałem na szczęście. Jakiś taki hacznięty jesteś tutaj przez kogoś, czy mi się zdaje? O! <laughs> Tak wygląda sztuczek. Kolejny. Także widzicie, pomimo wszystko, że mam zanętę tylko typowo płociową, podsypaną dużą ilością yy, mrożonego robaka, nęcenie dwutygodniowe daje efekty. Aczkolwiek to jeszcze, tak jak na samym początku Wam wspomniałem, nie jest ten ostateczny dzień tej dużej ryby. Wciąż jeszcze czekam. Jak na razie ta pogoda już się normuje i mam nadzieję, że będzie mi na koniec roku wszystko sprzyjało. Słuchajcie, mija trzy godziny, jak siedzę nad wodą regularnie. Dzisiaj odławiałem fajne sztuki, nie były to znowuż nie, na, nie wiadomo jak duże, ale było ich bardzo dużo. Jestem zadowolony oczywiście z dzisiejszej posiadówki i zmykam do domu, bo ta pogoda naprawdę dała mi dzisiaj w kość. Niesamowicie zmienna, na przemian. Yy, mgła z jakąś taką rosą, aż nie do wytrzymania. Wszystko wokół tutaj mam mokre, jestem przeziąbnięty, herbata się skończyła, ale jestem i tak zadowolony, bo warto było przyjechać. Adrenalinka była, kilka fajnych sztuk się mi trafiło. Czekamy na weekend, zobaczymy, czy przyniesie mi tą dużą rybę, za którą tak nęcę.
Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia wkrótce w ostatecznym podejściu po dużą rybę. Ciao!